Moi drodzy, dzisiaj chcę po pierwsze dotknąć bardzo ważnego filmu, który oczywiście nie zdominuje naszego rozważania, ale na pewno pokaże kierunek i będzie w pewien sposób bardzo czytelnym komentarzem, może lepszym <laughs> nawet komentarzem niż ten komentarz, który będzie rozważaniem dotyczącym słowa, więc posłuchajcie, o jaki film mi chodzi. Po drugie, będzie to też zaproszenie do jakiejś aktywności w kontekście rozwijania swoich darów i talentów i otwierania się na to, czego Pan Bóg chce. To dzisiejsze rozważanie będzie także wprost odpowiedzią na, może nie będziemy tego pierwszego czytania o wyprowadzeniu z więzienia apostołów komentować więcej w samym rozważaniu, ale w tym posłaniu uczniów mamy zobaczyć nasze posłanie do świata z miłością tuż po ich uwolnieniu. Wobec tej dzisiejszej Ewangelii, wobec tego, co mamy nieść i wobec tego, co mamy pokazywać, bo to, co jest istotne, rodzi największą wolność i szczęście. Ale najpierw, jak każdego dnia przez ostatnie dni idziemy do Jezusa Eucharystii, bo powinien dodawać czasem, kiedy <laughs> brałem słowo, idziemy do Jezusa Słowo. Panie Jezu Chryste, jak co dzień przychodząc do Ciebie, zawierzamy Ci każdy moment kolejnego naszego dnia życia. Przez ten kawałek ekranu patrzymy na Boga żywego i prawdziwego, utajonego w białym kawałeczku chleba. A czytając katechizm 289 punkt dzisiaj, słyszymy słowa. Wśród wszystkich wypowiedzi Pisma Świętego o stworzeniu trzy pierwsze rozdziały Księgi Rodzaju zajmują wyjątkowe miejsce. Z literackiego punktu widzenia teksty te mogą mieć różne źródła. Autorzy natchnieni umieścili je na początku Pisma Świętego tak, żeby swoim uroczystym charakterem wyrażały prawdę o stworzeniu, jego początku i jego celu w Bogu, jego uporządkowaniu i jego dobroci, o powołaniu człowieka, a w końcu prawdę o dramacie grzechu i nadziei zbawienia. Czytane w świetle Chrystusa, w jedności Pisma Świętego i żywej tradycji Kościoła, wypowiedzi te pozostają pierwszorzędnym źródłem katechezy o tajemnicach początku stworzenia, upadku i obietnicy zbawienia. Działaj w nas, Panie. Amen.
Posłuchajmy słowa. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna jednorodzonego dał, aby każdy wierzący w Niego nie zginął, ale miał życie wieczne. Nie bowiem wysłał Bóg Syna na świat, aby osądził świat, ale wysłał, wybawionym został świat przez Niego. Wierzący w Niego nie jest sądzony, zaś niewierzący już osądzony został, bo nie wierzył w imię jednorodzonego Syna Boga. To zaś jest sąd, że światło przyszło na świat i umiłowali ludzie bardziej ciemności niż światło, były bowiem ich złymi czyny. Każdy bowiem bezwartościowie robiący nienawidzi światła i nie przychodzi do światła, aby nie ujawnione zostały czyny jego. Zaś czyniący prawdę przychodzi do światła, aby stały się widoczne jego czyny, że w Bogu są zdziałane. Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jeden z bardzo ważnych fragmentów, szczególnie wobec pokazywania tej ogromnej miłości Pana Boga do człowieka. Nad tym fragmentem wiele razy zatrzymywaliśmy się w kontekście chociażby przemiany Henia Krzoska i jego doświadczenia Boga w tej stołówce dla biednych. Oczywiście zachęcam Was do przeczytania książki, jeśli ktoś jeszcze tego nie zrobił. Bóg znalazł mnie na ulicy. Ten fragment czasem jest wypisywany na różnych transparentach, nawet samym tylko cyferkami Jana 3,16. Jest to bardzo ważny fragment, dlatego że to Jezus mówi te słowa do Nikodema, to Jezus objawia, jaki jest Bóg, to Jezus jakby chciał pokazać ten obraz Boga, który często jest obecny w naszym życiu, a przecież był obecny jeszcze bardziej w życiu ludzi starotestamentalnych. On jest nieco inny od tego, który ja wam pokazuję. Boga zatroskanego o zbawienie wszystkich ludzi, Boga dobrego, Boga pełnego miłosierdzia, Boga wybiegającego wobec marnotrawnego syna, Boga, który szuka i tęskni, Boga, który nie kocha za coś, ale kocha całkowicie bezwarunkowo, by człowiek mógł na tę miłość odpowiedzieć. Boga, który przez tę miłość burzy najróżniejsze katomity na temat tego, kiedy On będzie kochał. Czy dziecko jest kochane przez rodziców wtedy, kiedy jest dobre? Nie, ono jest kochane dlatego, że jest. I to jest ta miłość, której szuka każdy człowiek, nie tylko każdy wierzący. Szuka muzułmanin, agnostyk, ateista, szuka każdy, dlatego że ta miłość nadaje sens ludzkiej egzystencji, ludzkiemu życiu. Dlatego bez tej miłości życie nie ma najmniejszego sensu.
Muszę wam powiedzieć, że niesamowicie podoba mi się film, który polecam przez ostatnie dni bardzo mocno, w jakiś sposób reklamując go nieco, więc to dzisiejsze rozważanie będzie zawierało lokowanie produktu. Film jest ze świetną obsadą, między innymi Mel Gibson jako ojciec, który jest alkoholikiem, występuje w tym filmie. Nie chcę spoilerować całego tego filmu, ale proszę, żebyście się nie zrażali czasem wulgaryzmami, które są tam użyte z tego powodu, że jest to film oparty na faktach. Niemniej jednak pokazuje historię, co się dzieje, kiedy miłość wkracza do życia człowieka. Co się dzieje, kiedy ta miłość go wypełnia i nadaje mu kierunek, pokazuje mu drogę. Co się dzieje, kiedy człowiek wobec tej miłości mierzy się ze swoimi problemami, trudnościami, niewiarą. Ojciec Stu. Zapraszam do zobaczenia tego filmu, choć który jest fabularny, to jest tak naprawdę dokumentem, swoistym świadectwem pokazującym to, co jest naprawdę wartościowe w życiu człowieka, to, co jest ważne w życiu człowieka. Myślę, że nie będziecie rozczarowani, jeśli tylko nie zatrzymacie się na tej powierzchowności chociażby tego, że wulgaryzmy, które są tam użyte, nie są wykropkowane, nie są wyciszone, po prostu takie było życie tego człowieka. Myślę, że wiele osób zobaczy też sens tego wszystkiego, co wielu dzisiaj robi, co jest wyśmiewane, a co ma tak niesamowitą wartość wobec tego, dlaczego ci, którzy robią to, co robią, wiedząc do czego są wezwani. Nie chcę mówić bardziej otwartym tekstem, bo tak jak powiedziałem, nie chodzi o spoilerowanie tego filmu. Was zapraszam także do nieczytania recenzji, <laughs> zanim zaczniecie oglądać, a będzie mi miło strasznie, strasznie. Będzie mi miło, gdy zechcecie się podzielić w dniu jutrzejszym komentarzami po tym filmie. Ja dzisiaj wybrałem jedno zdanie, które mnie jakoś tak bardzo dotyka, oprócz tego zdania z pierwszych linijek o miłości Pana Boga. Mianowicie, każdy bowiem bezwartościowie robiący nienawidzi światła i nie przychodzi do światła. Ciekawa sprawa. Bezwartościowe czynienie różnych rzeczy powoduje, że unikamy się światła. Jakby to nie idzie w parze. Dlaczego? No bo wartość Ona sama z siebie gdzieś szuka odniesienia do światła i w świetle szuka potwierdzenia. Może od tej strony można by było to pokazać i nazwać. I człowiek, który idzie za światłem, chce w świetle się przeglądać. I mało tego, kiedy zbliża się do światła, to okazuje się, że zbliżając się do światła, on widzi więcej wobec tego, czego nie widzi bez światła. Wydaje się to być bardzo proste, ale tak po prostu jest. Co jest przedziwne i przepiękne zarazem w tym zbliżaniu się do światła, że Duch Święty, który jest niesamowicie kreatywny w pokazywaniu nam drogi, piękny w tym, jak to robi, bo jest bardzo empatyczno-delikatny. Jeszcze nigdy nie użyłem takiego określenia na Ducha Świętego, ale właśnie tak jest. On odkrywa nam prawdę o nas powoli. Dlaczego? Dlatego, żeby człowiek mógł dojrzewać, żeby człowiek się nie <laughs> załamał stanem swojej duszy między innymi, żeby człowiek widział, że jest kochany, a jednocześnie widział drogę, którą ma przebyć w mocy Ducha Świętego, aby człowiek nie czuł się w jakiś sposób zabijany, a co najwyżej tylko raniony. Może to dziwnie brzmi, no ale Słowo Boże mówi, że Pan zranił, Pan sam uleczy, czyli Pan <laughs> po prostu nam nacina ranę, która jest jakimś wrzodem po to, żeby to, co jest w tym wrzodzie, wypłynęło, żeby rzeczywiście zaleczyć to, z czym sobie my nie możemy w żaden sposób poradzić. I to jest piękne. I wiecie, ja dlatego tak bardzo zachęcam do otwierania się na dary duchowe, bo ostatecznie miłość, kiedy spotyka się z naszą nędzą, ona napełnia nas sobą, <laughs> mówię o miłości przez duże M, do tego stopnia, że ta miłość przez nas, nie z naszej mocy, rozlewa się na tych, do których my jesteśmy posłani. I rozlewa się w sposób tylko Panu wiadomy, to znaczy Pan wybiera, w jaki sposób dotknie tych, do których nas posyła, taką miłością, że nagle okazuje się, że my stajemy się znakiem w ich życiu, przy całej swojej nędzy, przy całym swojej grzeszności, by On mógł leczyć ich serca, by mógł przychodzić z uzdrowieniem, by mógł przychodzić z podniesieniem. W konsekwencji Bóg wykorzystuje nas nawet na maleńkich spotkaniach, kilkuosobowych spotkaniach, nie mówię o jakichś wielkich głoszeniach, kiedy my zaczynamy, mówiąc, leczyć serca nie naszą mową, ale jednocześnie ta mowa, która staje się nam która staje się lecząca dla tych, do których jesteśmy posłani, staje się lekarstwem także na naszą duszę, na naszą niewiarę. Ja miałem ostatnio taką sytuację, w której Pan Jezus postawił mnie w bardzo niewielkiej grupce. Ci, którzy słuchają tego, wiedzą doskonale, o czym teraz mówię. I w tej grupce dał mi słowo, które przerosło mnie tak mocno, że aż moje serce ścisnęło, bo nigdy czegoś podobnego nie słyszałem. No i efekt był z tego wszystkiego taki, że wszyscy doświadczyliśmy Jego mocy, Jego miłości, Jego troski, Jego bliskości, ale wszyscy też chcieliśmy się zbliżyć do światła, żeby poznać, czego Pan Bóg oczekuje wobec całej tej sytuacji, która tak strasznie bolała, która była tak ogromnym cierpieniem dla osób, dla osoby szczególnie, która doświadczyła zranienia, doświadczyła bólu, doświadczyła w tym momencie przechodzenia przez ciemną dolinę. Czy Bóg chce dawać nam dary duchowe, które będą jakimiś szczególnymi proroctwami dla innych? No, musimy zaufać temu, co sam powiedział o tym przez usta świętego Pawła, że on chce, aby wszyscy ludzie nie tylko mówili w językach, ale jeszcze bardziej chce, aby wszyscy ludzie prorokowali, czyli odkrywali, co On robi w tej konkretnej sytuacji, w której się znaleźliśmy, kiedy szczególnie jesteśmy wezwani do tego, żeby manifestować, pokazywać Jego obecność, pokazywać, jaki On jest, żeby pokazywać, co On robi w tym konkretnej sytuacji, w której żeśmy się znaleźli. I tego o to prośmy. Dzisiaj, kiedy pod środowym filmikiem my wpisujemy intencję, proszę Was także o modlitwę za młodzież, bo z tego, co w ubiegłym tygodniu słyszałem, ponad 450 młodych ludzi będziemy czuwać na Jasnej Górze, na pielgrzymce maturzystów z diecezji drohiczyńskiej razem z moim bratem, księdzem Piotrem Jarosiewiczem. Modlę się już za nich, przygotowuję to spotkanie najpiękniej jak potrafię, bo chciałbym, żeby to doświadczenie żywego Boga było ich doświadczeniem, żeby ci młodzi ludzie, którzy wchodzą w dorosłość, nie mieli nie tylko żadnej wątpliwości, że Bóg istnieje, bo złe duchy też wierzą i drżą, ale żeby oni nie mieli wątpliwości, że warto Mu zaufać, to znaczy, że warto wierzyć Jezusowi, a nie tylko w Jezusa. Oczywiście także dzisiaj na koniec dnia będę powierzał wszystkich w Eucharystii o 23 właśnie w Jasnej Górze Te wszystkie intencje i tych maturzystów będę zbierał i wasze intencje, te wpisane pod tym filmikiem i te, które nadsyłacie do fundacji. Więc niech ta społeczność dzisiaj ma swoje święto, jak w każdą środę, właśnie przez te komentarze, właśnie przez dziękczynienia, przeproszenia, prośby, uwielbienia. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Subskrybujemy, jeśli ktoś chce dostawać więcej tych filmików. Jeśli ktoś nie chce, jeżeli ktoś chce dostawać, a nawet nie zgadza się to z tym, co mówię, to też niech subskrybuje. Polubiamy, żeby to miało większe zasięgi. No i oczywiście komentarze, o których wspomniałem. Jak Pan Bóg da, jutro będziemy mogli się obudzić, to wspólnie razem będziemy Go uwielbiać kolejnym rozważaniem. Do zobaczenia.